W pięknej scenerii, beze mnie, bo ja jestem w takim nastroju, że chyba nawet nie ma sensu, żeby mnie lokować na filmie. Taka piękna sceneria, sceneria leśna, dokładnie lasu nadmorskiego, w zasadzie w takich też kanionach. Zapachy leśne, taki temat. O tym motywie już wielokrotnie było, już dawałam i posta, i były filmy, różne były relacje z kwestii leśnych, to są cały czas takie moje poszukiwania. Chciałam się skoncentrować na zapachach z lasem, z motywem lasu, z różnym ujęciem lasu wśród moich zapachów. Udało mi się stworzyć coś na zasadzie bardziej zielonego lasu, verde forestal, lasu z taką herbacianością, właśnie w takim dosyć bardziej żywicznym lesie, czyli té forestal oscuridad, czyli herbata leśna ciemność. Porzeczki w lesie, Grosellas en el bosque. Bosque denso, taki głęboki, gęsty las, żywiczny, z jakimś właśnie takim ciepłem, szafrany, żywice, no takie gęstości, tego typu klimaty, przede wszystkim też takie składniki, które budzą skojarzenia z dawną szpilkówną, chodzi o takie drzewno leśno-kadzidlane. Też wręcz sok taki żywo, ociekający po palcach mandarynkowy rozlany w lesie, czyli zapach, który się nazywa La Imagen Bonita, czyli ładny obrazek. Planuję w ogóle zapach też jeszcze innych owoców w lesie. Mam też bardzo udany składnik śliwkowy, więc może śliwki w jesiennym lesie, jakieś takie właśnie śliwkowo, drzewno, leśne klimaty zobaczę. Może cynamonowy las. Truskawki w żywicznym lesie w ogóle. Mam też właśnie taki zapach, który się nazywa fragment Baribal. To jest taki gęsty, żywiczny, żywico-jodłowy zapach, więc są jakby różne ujęcia, bo i lasy takie bardziej migotliwe, i lasy takie bardziej cięższe, ponure, surowe, cedrowe, właśnie żywica jodłowa, rekonstrukcja jodły. Generalnie też na przykład planuję taki trochę w cudzysłowie wróżkowy, fiołkowy las, także różne jeszcze będą. Tu jest też taki fajny fragment, taki trochę powiedzmy mały wodospad, to widzieliśmy, jak szliśmy na plażę, teraz jeszcze może będziemy wracać, to też jeszcze zobaczymy, przejdziemy obok. Może się pokuszę o swój sandałowcowy las. Generalnie średnio mi z sandałowcem po drodze, ale udało mi się trafić bardzo udany.
Bez żadnych problematycznych aspektów, przepięknie, drzewno, kremowy. Pięknie go można też łączyć z cedrem, coś na zasadzie klimatów Diptyque Tam Dao. Tylko mam pewien składnik. Pięknie można tworzyć właśnie takie klimaty takie gęsto żywiczne. Bawić się tym tematem, lokować w takich żywicach różne klimaty. W ogóle mam też zapach Fuerza Forestal Navidad, czyli siła leśna Boże Narodzenie, taki właśnie bożonarodzeniowy, właśnie giełkowy las, mandarynkowo-miodowy, bardziej miodowych, takich iskrzących, też z szafranem, gwajakiem, właśnie połączenie szafran, gwajak, takie właśnie iskrzenie właśnie w żywicach.